Witajcie. Dzisiaj jest cykl gotowania z Edim i gotujemy danie łemkowskie pod nazwą fuczki.
Czy pierwsze co? To, co tutaj przyrządzasz?
To jest ciasto naleśnikowe.
A to ciasto naleśnikowe z czego przygotowałeś?
No jajka, mąka, mleko.
I proporcje jakie?
Te naleśniki, tam my, no dwa jajka.
Aha, czyli ciasto takie jak na naleśniki.
Tak, tak.
No to ciasto na naleśniki to każdy umie zrobić, bo to jest standardowa.
No każda gospodyni.
Tak, albo gospodarz.
No i dodajemy do tego kapustę kiszoną.
Czyli tu masz około litr ciasta, tak?
Tak.
Litr ciasta i do tego będzie pół kilo kapusty kiszonej.
Pół kilo kapusty. Tak.
I mieszamy.
To musi być dobra kapusta kiszona.
A to jest kapusta domowej roboty czy kupna była akurat?
Kupna, bo jest gdzie, ale to w bloku będę kisi.
No tak. Trzeba mieć też miejsce, żeby trzymać tą kapustę kiszoną jeszcze w odpowiednich warunkach.
No. Tak. Mamy taki sklepik. Mają fajną kapustę kiszoną, dobrą.
Tu już się dobrze miesza. Zaczyna się to wszystko razem już ze sobą współpracować. Ja widzę, że tutaj nawet ogień już wcześniej przygotowałeś.
A.
I teraz kładziesz tą zawartość, którą wymieszałeś, na rozgrzaną patelnię, a nie kładziesz żadnego tłuszczu ani oleju do tego?
Tu już jest tłuszczem.
Już z tłuszczem jest? Trzeba pilnować, żeby się to teraz nie przypaliło, nie? Ale temperatura jest bardzo duża, to to się moment robi. Człowieku. O, już prawie jest zrobione. I Aneta zaraz będzie próbować.
Ty będziesz próbował pierwszy.
Placki się zrobiły błyskawicznie. Dobrze była rozgrzana patelnia. Edi tu jest już bardzo głodny i postanowił szybko już pierwszego spróbować. Jak?
Dobre.
Dobre? A jeszcze masz do tego zsiadłe mleko, czy to jest zwykła maślanka?
Maślanka.
Przyszła na mnie kolej. Który to miał być mój ten, czy ten? Ten chyba.
Ten.
No takie placki to dobre na Bieszczady. Szybko się robią.
To są bieszczadzkie placki.
Mm. Mm. Podobno jadłem kiedyś z taką kapustą, tylko nie mogę sobie przypomnieć. Ale dobre. I szybko się robią. Co najważniejsze. Dobre, smaczne.
Znakomity. To był znakomity pomysł. Znakomity. To był znakomity pomysł. Znakomity. To był znakomity pomysł.